Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to rok dużych zmian w dziedzinie rolnictwa. Był on dla Państwa, jak i dla nas doradców niezwykle intensywny, zaskakujący i obfitujący w wiele zmian w zakresie dopłat. Od tego roku obowiązują nowe przepisy, które zmieniły zasady przyznawania dopłat w ramach wspólnej polityki rolnej. Zaktualizowane zostały normy G A E K, pojawiły się także nowe płatności, tak zwane ekoschematy. Nasze sukcesy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Złożyliśmy ponad osiemset wniosków o dopłaty bezpośrednie, ponad sześćset wniosków o dopłaty dodatkowe, sporządziliśmy ponad dwieście ekspertyz przyrodniczych, złożyliśmy ponad osiemdziesiąt wniosków inwestycyjnych. W tym roku prowadziliśmy dla Państwa także szkolenia w terenie. W terminie styczeń-luty zorganizowaliśmy osiem szkoleń w powiatach szczycieński, braniewski, olsztyński oraz lidzbarski. W tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy dla Państwa także szkolenie online. Cieszyło się ono dużym zainteresowaniem, wzięło w nim udział ponad siedemset osób. Podczas szkolenia omówiliśmy między innymi zmiany w zakresie przyznawania dopłat, zasady warunkowości, normy G A E K oraz przedstawiliśmy możliwości zwiększenia dopłat do gruntu w postaci deklaracji ekoschematów, programu rolno-środowiskowo-klimatycznego czy rolnictwa ekologicznego. My jako doradcy także braliśmy udział w wielu szkoleniach, poszerzaliśmy swoją wiedzę, aby jak najlepiej Państwu, e, te zmiany wyjaśnić w tym roku, które nastąpiły, aby jak najlepiej móc doradzić w tym, co zrobić, żeby zwiększyć swoje dopłaty. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to dla naszego biura szczególny rok. Od tego roku wszyscy nasi specjaliści posiadają uprawnienia inspektora rolnictwa ekologicznego. Wspólnie przeprowadziliśmy w tym roku ponad sześćset kontroli ekologicznych. Bardzo dużym, e, zainteresowaniem cieszyły się w tym roku ekoschematy, czyli, e, nowe płatności, e, z których rolnicy mogą skorzystać. My złożyliśmy ponad czterysta wniosków, w których deklarowaliśmy, e, ekoschematy. Najczęściej wybieranymi ekoschematami w tym roku były między innymi wymieszanie obornika na gruntach ornych w ciągu dwunastu godzin od aplikacji, wymieszanie słomy z glebą, a także uproszczone systemy uprawy. Podsumowując działania inwestycyjne, którymi także zajmujemy się u nas w biurze, to złożyliśmy ponad osiemdziesiąt wniosków, e, w ramach działań inwestycyjnych. Najbardziej popularnymi naborami były między innymi Rolnictwo cztery zero, premie dla młodych rolników, a także rozwój małych gospodarstw.
Serdecznie dziękujemy Państwu za ten rok, który mogliśmy razem z Państwem przeżywać. Jesteśmy przekonani, że motto, którym się kierujemy, inwestycja w obszary wiejskie się opłaca, ma swoją siłę i realnie przyczynia się do rozwoju państwa gospodarstw. W tym roku życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia, pomyślności, aby ziemia dawała obfite plony, a pogoda zawsze sprzyjała.